Dzień dobry, kwiatuszki moje złote. Dzisiaj zadanie małych nawyków. Słuchaj, skarbie, codziennie rano wymyśl sobie swoje codzienne nawyki. To może być twoja książka, którą czytasz, ale codziennie po dwie strony i systematycznie. Dalej. Uczysz się rumby, więc kroki te, co na parkiecie w klubie, to samo ćwicz w domu. Zapisz to. Następnie uczysz się piosenki w jakimś chórze. Wszystkie słowa, słuchaj, śpiewaj w domu, powtarzaj wszystkie czynności. To są twoje nawyki dnia codziennego, to jest twoja psychologia życia, skarbie. I pamiętaj, wpisuj to w dziennik wdzięczności z sercem, z radością, wszystko, co sobie dajesz. Uśmiechaj się do swojego wnętrza, do tej małej tam dziewczynki, która jest w środku, jest dumna z ciebie, z siebie i w koło energia krąży. Słuchajcie, dziewczyny, nawyki systematyczne budują twoją kreatywność, pewność siebie, poczucie samoakceptacji, poczucie bezpieczeństwa. Miłego popołudnia, a jak czegoś nie wiesz, wbijaj do mnie z uśmiechem. Pa, kochanie, pa! <laughs> Pa!